Uh. Yeah. Uh.
Okej, słuchajcie, przyszedłem stamtąd. Jestem tutaj. Jestem w takim fajnym momencie, gdzie za chwilę zobaczę, co jest za drugą, po drugiej stronie tej góry. A tam jest Giewont. I tam dzisiaj idziemy. Jeszcze kawał drogi, kuźwa. Nie wiem, czy ja dam radę dzisiaj czasowo. Cholera. Idziemy zobaczyć, co jest za górą. Zobaczmy ten widok. Ale pięknie. Ale super. Ale fajnie. Jest. Pięknie. Co za widoki. Ale cudnie. Tu jest niebieski szlak, słuchajcie, w dół. Więc można sobie dreptać spokojnie.
tysiąc pięćset. A gdzie jest ten czerwony wierch? No to też byśmy poszli. Idziesz tam, nie? Zmieścisz się.
Słuchajcie, jestem po przerwie tam w tym miejscu. Tam jest taki, taki, ta przełęcz. Ale teraz zmierzam w tamtą stronę. Idę na Giewont. Nie odpuszczam. Taki był cel podróży i muszę dać radę. Burzy jak na razie nie widać nigdzie, ale wiadomo, że w górach może się wszystko diametralnie szybko zmienić. Mam nadzieję, że nic się nie zmieni. A póki co podziwiam te wszystkie piękne widoki i skały pochylone jakby nade mnie. Piękne szlaki, urwiska skalne prowadzące w dół. To jest jakieś czterdzieści pięć stopni. Tam jest dół, dolina, dół, lasy, kilometry od otchłani. Przestrzeń wielka. Jak ja lubię to miejsce. Idę dalej.
Słuchajcie, jestem przed Giewontem już. Giewont jest tutaj. A ja wlazłem sobie na szczyt jeden z takich gór, po to, żeby złapać zasięg, bo tam jest zakopane chyba, bo cokolwiek i tam jest na pewno jakiś przekaźnik od G S M-u i wiedziałem, że tu będę miał zasięg, także skorzystałem z okazji i zadzwoniłem sobie do bliskich. No, a ja wędruję sobie dalej. Daleko mi zostało, także jeszcze muszę po tych łańcuchach. Łańcuchach. Najgorszy moment, ja się śmieję, że to jest moment tego Billa Gatesa, nie, nie, Greya, gdzie się tworzy Greya, tutaj łańcuchowy jest, także zaczynamy dopiero przygodę najbardziej stromą i właśnie odcinek. Trzymajcie się. Okej, słuchajcie, dotarłem. Jeszcze parę metrów i będę na samej górze. Ale chcę, żebyście ten zobaczyli razem ze mną. Idziemy. Parę metrów do góry. Hop. W dół przepaść. Otchłań. Okej.
Fotka jeszcze zaraz pod tymi. Lecimy.
Selfie pod krzyżem.
Okej.
E, co wy tu robicie?
Pozdrawiam wszystkich. Cel osiągnięty. O Jesus. Jeszcze wejdę sobie na górę. Dotknę masztu. Ale piękny widok. Dzięki murarzom, którzy tutaj murowali, że to się trzyma wszystko. Zejście. Aha, tu jest zejście, dobra.
Mówię, że jak po ten ratunek, mówię, że jak dzwonisz na ten ratunkowy?
Spoko. Wiedziałem, którędy schodzić. Się trzeba trzymać tego tutaj. Jest mega. Jest naprawdę mega.
No, jakby popadało, to tak przejebane by było.
Okej. Piękny widok.
Chcecie wy najpierw?
Chodź do nas! Robimy jeszcze we trójkę. Mężczyzn ja jedna.
No macie parę.
Nie zdecydowali się, nie.
My też. Dużo brakowało.
Ja, no, ja bym...
Pierwszy raz to wiadomo.
No, my w sumie też pierwszy.
Się oswoić z tym wszystkim.
No, ale ja tak zrobię, ja to znów jeszcze. Zanim te schodki się zaczęły.
Ale akurat czasami tak jest. Ale czasami też trzeba.
Przestań, ty jesteś niepoważny. To mnie nie trzymaj, przecież schodziłam już.
Przecudne widoki. Naprawdę, słuchajcie, jestem dzisiaj tak zadowolony, że to osiągnąłem. Może i banalne, bo wiadomo, że niektórzy tutaj przychodzili kilka razy, ale myślę, że każdy powinien tutaj raz w życiu przyjść. To jest moja pierwsza wizyta tutaj, ale jeszcze przyjdę tutaj z dziećmi. Obiecałem im to i na pewno to zrobimy. Tu jest przepaść, jest tutaj taka dwa metry ode mnie kreska zieleni i jest przepaść. Nie do pomyślenia, że tam można stracić życie nawet, kurczę. Jakby się to teraz to obsunęło, to <laughs> nie chciałbym nawet pomyśleć, co się stałoby. Jest generalnie ekstra. Jest super. Zobaczcie, jaka przestrzeń. Pięknie. No i pasma gór. Zobaczcie, ile gór tutaj jest. Ile miejsc do zdobycia. O Chryste. Nawet ta muzyka pasuje do tych widoków.
Pasuje, pasuje.
Idealnie. Taka inspiracyjna. <laughs> Inspiracyjna. Klip trochę nie ten.
Nie myślałem, że będę tuptał i tańczył na Giewoncie. Świat do wariatów należy. Uhu. Super. Wariactwo.
Poczekaj, ja wychwalę tylko, nie?
Ja ci mogę podać moim tym moim później się tam powysyłamy. Będzie łatwiej niż to dawać co chwilę.
O fuck.
H D R włącz. Słucham? A nie lubisz?
Nie? Fajnie poleżeć. <laughs>